Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Hipno i witam was również e, nasz pandaren e, Pandeth, e, którego ostatnio trochę zaniedbałem, co mnie smuci niestety. Mm, w ogóle ostatnio mało WoWa było, co też właśnie mi się nie podoba, e, bo chciałbym, żeby ten, e, ten WoW jednak też był jakąś częścią e, mojego kanału, taką nieodzowną. E, I zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy dwa zadania. Mm, e, sześć jakichś e, Pa, pakie, tych, z, eksp, z tymi, z eksplozjami. Dostaliśmy poziom jedenasty, wbiliśmy poziom jedenasty. Dobra, jak one wyglądają? Ok, to jest to, to są te Explosive Bundle, czyli te wybuchowe takie zestawy. I przy okazji oczywiście możemy zająć się przeciwnikami. No, a jak to w WoWie chciałem na luzie porozmawiać o różnych rzeczach, pierdołach e, związanych i z WoWem, i ogólnie z kanałem, więc najpierw zacznę od kanału, więc jak nawet ktoś kogoś nie interesuje World of Warcraft, e, to warto sobie obejrzeć, jeśli interesuje was, co będzie na kanale. Tak sobie myślę, um, czy nie spróbować wrócić do, do rytmu trzech filmów tygodniowo, bo teraz cały czas są dwa filmy tygodniowo. E, w sumie chciałbym bardzo wstawiać trzy filmy tygodniowo, bo mam tonę pomysłów na różne serie, e, serie, które już są jakby w ciągu, których też nie mogę ani przerwać, a na, albo inaczej nie chcę przerwać, e, których nie chcę wyrzucać, których nie chcę zaniedbywać. No i właśnie tu się ten problem pojawia, tylko że też z drugiej strony ja nie mam też tyle czasu, żeby to nagrać i tak dalej. Um, też nie zawsze jest taki odpowiedni humor, można powiedzieć, pod, pod nagrywanie, bo czasami po prostu człowiek jest taki, powiedzmy wprost, taki po prostu wkurzony na życie, nie chce mu się nic ten, nie chce mu się nic robić i tak dalej. Tak czasami bywa. No. Więc względem tego, na pewno chciałbym, by jeden, jeden, był przynajmniej jeden odcinek Gothica w tygodniu. To to jest coś, co chciałbym zachować, bo Gothic jest piekielnie długą grą i ja też, że tak powiem, nie żałuję sobie w tym Gothicu, to znaczy mógłbym robić bardzo dużo cięć i tylko przychodzić z jednego miejsca na drugie, pomijać wam różne walki, ale ja nie chcę tego robić, to mi się strasznie nie, nie podoba. Mm, uważam, że jeśli jest to let's play, no to, no to tak naprawdę pokazuję po prostu, jak gram i, i jasne, będę robić cięcia i robię cięcia i tak jak w jedynce robiłem cięcia, były to po prostu wtedy e, wymuszone tym, że po prostu lataliśmy z jednego miejsca na drugie i po, nie było już sensu pokazywać pięćdziesiąty raz tego samego, ale, mm, ale na przykład walki z potworami, no to nie przesadzajmy tak, bo to jednak jest część gry, no nie róbmy sobie jaj. Czy też zbieranie czegoś, czy też eksploracja świata, no, no tak jest, no po prostu, no Gothic jest długą grą i tak, no wiecie, no równie dobrze mógłbym kręcić na przykład całość Skyrima i byśmy mieli dwieście odcinków albo i więcej można było nakręcić, także nie jest w sumie aż tak źle.
No ale przez to właśnie, że gra jest tak długa, no to chciałbym, żeby przynajmniej jeden odcinek tygodniowo był, no, no bo kurde, tak to się nie wyrobimy w dwa lata z tym, z tą serią, nie? A nawet powiem więcej, chciałbym, żeby nawet jeszcze częściej był mm, ten Gothic, ale żeby ten, ten jeden odcinek tygodniowo był takim minimum. Minimum po prostu, mm, a czasami może nawet dwa.
You are welcome among us, Pandaren.
Jak do wakacji go nie skończymy, to w wakacje na pewno będzie go więcej, dużo, dużo więcej.
I like a friendly face. You have our favor.
Dobra, tu jakieś questy mamy. Eee, tak, w sumie hmm, mogłem chociaż zobaczyć, o co tam chodziło. Eee, tutaj widzę jakiś, e, jest grupka, alia-, znaczy są jakieś obóz aliantów, taki mały. I co mamy zrobić? Zabić osiem jakichś e, tych takich jaszczurów pewnie. E, osiem e, tych zestawów takich medycznych, to jest właśnie ten, ten, e, ten kartonik. E, i pomóc e, trzem, mm, no jak to, jak to nazwać, jak to um, sailor, no osobom, które pływają po morzu. O, tak powiem. Czemu ja zawsze zapominam słów, jak nagrywam? Tak mnie to denerwuje. No, druga, druga, jeśli by były trzy filmy tygodniowo, no tak, jeden to byłby Gothic, drugi to byłby jakaś druga seria, um, a trzeci to byłby jeden um, zawsze w tygodniu, jeden raz coś z Blizzarda, czyli albo Hearthstone, albo World of Warcraft. No i to w sumie i tak jest lipa, bo wtedy ani w sumie kiedy wstawić unboxing, kiedy wstawić um, i jakiś gameplay, kiedy wstawić jeszcze coś innego i to mi się właśnie tak strasznie nie podoba, bo ja mam tyle pomysłów naprawdę od tak dawna, mm, tyle serii, już tak przechodzi mi przed oczami, bo już tak w pewnym sobie momencie myślę, a kurde, teraz to już się nie opłaca tego robić albo coś tam. No i to jest, to jest właśnie denerwujące, taki chroniczny brak czasu. No zazdroszczę przede wszystkim tym let's playerom, którzy, e, którzy zarabiają na tym. To, to, to i nie tylko dlatego, że zarabiają, ale zazdroszczę po prostu, e, bo ja też chciałbym się tak fajnie realizować jak oni, no. E, że, że praktycznie mogą wrzucać dwa, trzy filmy dziennie, no bo, no bo to jest ich praca. A nawet gdybym, e, to też jest jakby jeszcze inna kwestia, e, jak na przykład bym pracował i moja praca by nie była taka, że szesnaście godzin dziennie bym pracował, to też tak naprawdę miałbym więcej, więcej czasu, więc mm,
I like a friendly face. You have our favor, Pandaren.
cóż, dużo ludzi mówi, że jak ktoś studiuje, to ma dużo czasu, no ale to to jest, wiecie, takie hmm, po części tak, ale z drugiej strony mm, idzie się na zajęcia, jak się ma dużo zajęć, no to już, już pół dnia na przykład jest zawalone, później jeszcze trzeba się pouczyć, później trzeba jeszcze coś zrobić i tak w sumie wychodzi, że czasem cały dzień człowieka nie ma i cały dzień nie ma, nie ma co zrobić, no. No, ale nie marudzę, bo ja uważam, że akurat przynajmniej w tym, w tym semestrze miałem bardzo fajnie. Przyszły semestr będę miał troszeczkę gorszy, Ale sobie poradzę na pewno. I wy też sobie poradzicie. Jeśli studujecie, a jeśli się uczycie, no to, no to, no to tym bardziej sobie poradzicie. To, to nie mam wątpliwości. A jeśli pracujecie, no to, to nie wiem, cieszcie się pracą, rozwijajcie się, spełniajcie się w McDonaldzie. Nie no. Mam nadzieję, że nie pracujecie w McDonaldzie. No chyba, że, że was to spełnia oczywiście. No jak, nie wiem, może, może pracujecie w McDonaldzie z pasji. To wtedy jak najbardziej, no. To nie jest, nie ma w tym nic śmiesznego. Ktoś może naprawdę czerpać z tego przyjemność. Czy na przykład jak jest się kierownikiem, albo jak jest się właścicielem McDonalda, bo jak wiecie, albo nie wiecie, McDonald to jest taka firma, która, której można po prostu franczyzę wykupić i, i każdy może sobie, jak macie odpowiednią ilość kasy. Wydaje mi się, że cała jakby te prawnicze wszystkie wykupienie tego licencji plus budowa lokalu z całym wyposażeniem to jest chyba jakieś półtorej miliona albo dwa miliony. Coś, coś chyba koło tego. Chyba że się zmieniło coś. Także wiecie, no, zbierajcie sobie pieniądze, kupicie sobie McDonalda, nieważne gdzie go postawicie, nawet na środku lasu. Ja nigdy nie wiedziałem, że w McDonaldzie było mało ludzi. Wchodzę na przykład do galerii handlowej z, z rana, na przykład w środku tygodnia, do takiej galerii handlowej, która jest na obrzeżu miasta. I, i tam ogólnie, no, jest bardzo mało ludzi. Jest jedna osoba na przykład na, na duży sklep, yy, na przykład odzieżowy, nie wiem, dwie osoby yy, w jakimś tam sklepie z elektroniką, no ogólnie pustki. Idę do działu z żarciem na przykład, tak po prostu przechodzę obok. I co widzę? W McDonaldzie kolejka i pełno ludu. No i po prostu mówię wam, nieważne gdzie, w McDonaldzie zawsze macie dużo ludzi. Zawsze, to jest, to jest po prostu zasada. Postawicie McDonalda na środku morza i <laughs> będzie miał dużo ludzi. Gwarantuję wam. Postawicie go pod wodą, albo jeszcze lepiej, w środku ziemi i gwarantuję wam, że będziecie mieli pełny lokal. No, to jest, to jest po prostu magia, nie? To jest magia. Dobra, zrobiliśmy trzy zadania. Nie będę wam tutaj gadać o takich rzeczach, zresztą nie, nieważne. Może kiedyś o tym pogadamy w jakimś innym filmie.
You are welcome among us, Pandaren.
E, tak czy inaczej, e, no, to to w sumie tyle, jeśli chodzi o kanał, bo e, o, dwu, wow, dwunasty poziom. Aha, bo miałem jeszcze tego, e, ten wzrost punktu doświadczenia. New spell, Surging Mist. Gdzie to jest? A nie widzę. Mm, dziwne. Bo, bo z reguły takie rzeczy ustawiają się e, od razu na pasku. Także to jest w miarę dziwne. Jeszcze nie możemy wybierać żadnych tych. Nie mamy piętnastego poziomu. Teraz mamy bossa. O, kolejny boss.
Taki e, smoczek tutaj um, oznacza, że jest to elitka. No. I lecimy. Jest taki addon. E, widziałem kiedyś ludzie mieli takie ten, takie problemy, że o, widziałem, ktoś wstawił screena, e, że ma takiego smoka też wokół swojej postaci, jak, jak on to zdobył i w ogóle on tego nie zdobył, tylko po prostu ma addona. Tak, tak, tak mówię na, na, dla, dla potomnych, bo, bo widziałem naprawdę takie, takie pytania. Myśleli ludzie, że po prostu jakoś to zdobył. No to w sumie nie jest głupie, no bo może jakby było jakieś mega osiągnięcie, to może dałoby się wtedy to zdobyć, ale nie ma czegoś takiego. No ale mogłoby być, tak? Dobra, tu, tu jest, tu musimy oddać zadanie.
Patience is the
E, Okej, powoli już mi się wydaje, kończymy to mm, e, te, z tym Pandarenem, bo widzę dwunasty poziom, no to już powoli powinniśmy przechodzić do, em, do Alliance.
Kill Shen Zinsu if we let him go.
Bo niedługo, znaczy niedługo powinniśmy mieć ten wybór swojej ścieżki. Ja, ja ogólnie nie wiem, jak to wygląda, bo mówiłem wam, że um, ta właśnie seria z Pandarenem jest dla mnie... To jest pierwszy raz, kiedy leveluję Pandarena. Także to jest dla mnie nowe doświadczenie i przeżywam je z wami.
This is our only option.
No, a co jeśli chodzi o WoWa? Możecie sobie poczytać.
Can we heal his wound?
Ja sobie pewnie poczytam, jak będę to montował, bo mnie ogólnie ciekawi cały lore World of Warcraft.
We have no other solution.
Stop this, then maybe we can come up with one.
Chociaż ja pewnie też będę tworzyć sobie kolejną, ja już mam e, kolejnego Pandarena i e, Pandarenkę właściwie i jak nią leveluję, to tam momentami to e, czasami to, to czytam ogólnie, to co tam wszystko piszę.
We just wait until we think of something. Shen Zinsu is dying. Doing nothing risks everything. I'd rather die.
No, e, co jeszcze?
At least we tried.
E, chciałem wam z wami troszeczkę pogadać e, o kolejnym patchu, który się zbliża, o patchu sześć jeden, e, ale zanim o tym patchu, to jeszcze jedna kwestia, która jest też ważna.
Gee.
E, tutaj chyba o tym nie piszę, nie. Swoją drogą teraz jest Love is in the Air, czyli taki walentynkowy event w World of Warcraft. Są takie zadania, wiecie, zdobywacie za to tokeny, za te tokeny możecie coś tam kupić. Ale cutscenka, więc ja się przymknę, bo to jednak, jednak takie coś to można obejrzeć. Wypierdzieliło w cholerę. Za przeproszeniem.
Asa,
O kurde. No to, to kiepsko, no.
He is dying.
his wounds can be healed.
Nope.
I hope you can forgive yourself for what you have done to him.
No, w skrócie po prostu za-, zajebaliśmy żółwia. Tak. E, niefajnie, bardzo niefajnie. E, I tak jak mówię, no to zwiastuje koniec, e, naszej przygody tutaj. Czemu dostaję spodenki, które są takie same jak moje? Patrzcie. Takie same, identyczne. sześć armora. A item level? trzy większy. Dlaczego? Blizzard, why? Czy z tego samego powodu, dlac-, dlatego, dlaczego hunterzy są O P w każdej, w każdej grze? Protect the healers. Ale gdzie? Którzy to?
We stand by your side.
Te? Ci?
This battle is not yours.
To są ci. Okej. Aha. Dobra, czyli musimy chronić healerów. Nie wiem w jaki sposób, skoro oni są w ogóle tutaj. E, to raczej powinno być uratować ich, ale to też w sumie nic się nie dzieje. Bo ta jest Healers Active zero na dwanaście, nie wiem czemu. Ciekawe, ciekawe. Hmm.
We'll cover this front. You keep my priests safe.
E, anyway, em, nie ma tego w kalendarzu, natomiast nie chciałem wspomnieć o tym evencie walentynkowym, który swoją drogą jest fajny, ale nie o tym chciałem wspomnieć. E, chciałem wspomnieć o tym, że został nowy, nowy raid odblokowany. Mm, nazywa się on Blackrock Foundry. E, ja jeszcze nie miałem okazji go robić. Moja gildia go ogólnie robiła ostatnio, przynajmniej był i, e, był za-, było zapisane w kalendarzu, że jest. E, ja niestety wtedy nie mogłem zalogować się do gry. I nie tylko ja, po prostu Blizzard, e, wydał oświadczenie, że są problemy z zalogowaniem do gry i dupa. I pewnie były dlatego, że właśnie udostępnili raid i wiecie, wszyscy chcieli akurat tego wieczoru robić ten raid, no i, no i ta-, tak to wyszło niestety. A szkoda, em, pewnie bym się załapał, miałem odpowiedni item level, e, tylko sobie szybko przeczytać taktyki. Mm, wszystkie, wszystkie enchanty, wszystkie potki, wszystko mam, także ja zawsze jestem, e, re-, ready for raid. Ready to raid. No, ale niestety nie udało mi się. E, w L F R, e, czyli w tym, e, szukaniu grupy, która znajduje wam losową grupę na, na raid czy na instancję, chyba jeszcze tego nie ma. E, wydaje mi się, dopiero jest na razie tylko w, mm, na normalu i chyba na heroiku, ale nie jestem pewny. Tutaj mogę gadać głupoty. Tak czy inaczej raid jest dostępny. E, a jeśli chodzi o patch sześć kropka jeden, e, nie mia-, nie mam pojęcia, kiedy on wyjdzie. Nigdzie nie, nie znaj-, nie z-, nie znalazłem takiej informacji i chyba taka informacja nie była podana publicznie. Em, natomiast cały czas są prace nad tym patchem. E, zostanie dodane między innymi, co mi się strasznie podoba, Heirloom Tab, e, czyli takie okieneczko, jak mam na przykład z montami, em, czy z, petami czy z zabawkami. O, właściwie takie coś, jak mamy z zabawkami, tyle że e, z heirloomami, czyli tymi przedmiotami do levelowania. Super sprawa, jak zdobędziecie wszystkie heirloomy, to, to jeszcze dostaniecie mounta, którego można używać chyba na pierwszym levelu, także bomba, naprawdę. Ja i tak chciałem wszystkie zdobyć i teraz mi to ułatwia, bo e, tak to strasznie miałem syf z tymi heirloomami, bo mam powysyłane na różne postacie, jeszcze miałem problem, bo musiałem na przykład dokupić parę dla innych. To takie mega wkurzające to było, bo... Chodź tu, no, ty cholero. E, strasznie wkurzające, musiałem dwa razy coś kupować i tak dalej, a teraz z Heirloom Tabem jest tak, że po prostu um, jak kupicie Heirloom, macie go i na każdej dowolnej jakiej chcecie postaci możecie go tworzyć w nieskończoność. Możecie mieć pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na, na każdej postaci, ile chcecie. I to jest genialna sprawa, na każdym koncie, które sobie założycie, nie musicie przesyłać, tylko sobie wchodzicie, sobie klikacie, tak jak, tak jak tutaj na przykład z Toyboxem, klikacie sobie, boom i macie. I uży, tak jak ja użyłem na przykład zabawki, tak, co ta zabawka w ogóle zrobiła do cholery? Attempt to contact Archmage. Aha, dobra. Aha, no tak, pojawił się ten Archmage. Eee, no. Eee, i, I tak to będzie z heirloomami. Także ja jestem bardzo zadowolony, strasznie mi się to podoba. Um, ja nie czaję, jak to jest. Niby tutaj oni są, a przecież... A ten jeszcze lepszy. Zbugował się. Niby ucieka, chociaż, chociaż nie ucieka. Kurde. Ej, ty, wal się. Czemu mam zero aktywnych healerów, skoro oni niby leczą? Tego nie pojmuję za nic. Dobra, jakoś to tam idzie. Jak skończymy ten quest, to znowu będziemy musieli kończyć, um, bo wiecie, że ja z WoWa to nie robię za długich odcinków. No i tak to trochę będzie za długo trwało jak dla mnie. Dobra, to, to nie wiem, po prostu będziemy łazić od jednego do drugiego i będziemy ich uwalniać, no bo, no bo widzę, że to nie ma sensu wręcz. No. O, zbugowali się bez kitu. Widzicie? Ale zwała, pierwszy raz coś takiego widzę. Żeby aż tak się zbugowali. No, Blizzard, fix it. Naprawcie to. Huntera nie naprawiliście, to chociaż naprawcie to. Właśnie, że ja tak gadam na Hunterów, ale Hunter w każdej grze Blizzarda jest O P. Strasznie. Nawet jak znerfili na przykład w Hearthstone'ie niesamowicie Huntera, to nie tak jest O P. Dalej, dalej, kurde, wszyscy streamerzy płaczą. Blizzard, nerf Hunter, please, please, I cry every time. No. Bo Hunter nie musi nic robić, tylko klika sobie pasywkę i piętnaście tur i po was. Nie no, znaczy no tak jest, no bo piętnaście tur i jest po was, nie? Ale oczywiście w taki sposób nie grają, ale no chodzi o to po prostu, że przy, przez tą jakby pasywkę też, to jak zagrają nawet Zagrywają po prostu dużo takich słabych postaci, szybko wam tam zbiją powiedzmy do dwudziestu, dwudziestu życia, później do piętnastu i później jakoś coś tam jeszcze wam do-, dobiją i tak w końcu zaraz się okazuje, że w sumie jesteście martwi. Jak nie możecie się uleczyć, no to trudno, macie problem i tyle. Nawet jak jesteście warriorem czy, czy priestem, to co? Leczycie się tylko za to, co on wam z pasywki zabierze, nie? A jeszcze byście musieli się bronić z tego, co on zagrywa, nie? A jak macie mnóstwo małych potworków, to czasami ciężko jest się przed, przed tym obronić. Tak to właśnie kurde jest. No, ale nie o tym chciałem gadać. Co oni tam jeszcze mają dodać? Aha, właśnie, coś, co jest dla mnie kompletnym bezsensem, ale pewnie Amerykańcy będą się cieszyć strasznie z tego. Czemu wy nie leczycie, no? Ten, ten quest jest chyba zbugowany, mam wrażenie. On powinien du- szybciej iść dużo, albo ja po prostu lamię. No co ja mam robić? Rescue and defend healers until... No dobra, no ale no... Jak ja mam jednego aktywnego healera, no to what the fuck? Teraz mam dwóch. Dlaczego jak uwolniłem tamtych, to oni w ogóle tutaj nie poszli? Ten to przynajmniej poszedł i rzeczywiście coś robi. O, teraz mam trzech, super. Dobra. Dobra, już chyba, już chyba wiem, o co chodzi. Ja za bardzo się skupiam na gadaniu i później lamię. A w WoWie lamić przy questowaniu to naprawdę ciężko. Chociaż ten quest jest akurat jednym z takich bardziej minimalnie wymagających. Dobra, no to idź się leczyć, no. Idź, idź, no kurde, idź. Fucking damn it, no. No nie, walcie się. Ej, fuck you. Zbieram agro. No ej. Ty. Kurde, mogę uleczyć? O, mogę uleczyć, super. O, super bomba. Tego też uleczę. Mam czterech aktywnych, niech oni leczą, widzicie? Od razu szybciej idzie, super. Szkoda, że na to szybciej nie wpadłem. <laughs> Tylko tak latałem bez sensu, ale to było głupie. Trudno.
And keep these healers safe.
O, ktoś mi pomaga, w końcu. O, to pewnie ten quest był tak zrobiony, że ktoś miał mi pomóc, ale niestety nikogo nie było, szkoda. To jest z innego serwa. Szaman. Shaman. <laughs> Jak to, jak to niektórzy ludzie mówią. No, co będzie dodane? Integracja z Twitterem. Uwa- wyobrażacie sobie, w World of Warcraft będzie można robić sobie sweet focie swoimi postaciami i wstawiać je od razu na Twittera. Zajebiście po prostu. No świetny feature. Po co e, naprawiać to, co jest? Po co dodawać nowy content? Lepiej dodać integrację z Twitterem. Zarąbiście. Po co, nie?
It's working.
W ogóle w, chciałem wejść na mapę, niestety nie mogę z tego poziomu.
The wall is closing.
Po co w Warlords of Draenor wydali w ogóle model, modeli mm, Blood, Blood Elfów, które teraz będą.
Sense it soon will be okay.
Wcześniej nie było w ogóle, bo wcześniej mieli czasu. Nie dodali jednej strefy Tanaan Jungle, który jest odpowiednikiem Hellfire Peninsula w Outlandach.
No ale co to kogo obchodzi, przecież lepiej mieć Twittera. I jasne, ja to rozumiem. Chociaż taka to jest pewnie mało roboty, ale i tak moim zdaniem bez sensu się tym zajmują. Dobra, New Allies. E, wrócimy sobie tutaj Hearthstone'em. E, no ale to już w sumie w następnym odcinku sobie tam wrócimy. E, tak więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. E, powoli będziemy już kończyć tą serię. E, później możemy zacząć jakąś inną lewe-, e, z levelingiem serię, bo w Warlords of Draenor też już mało niestety zostało tam do pokazania, jeśli chodzi o leveling. Także nie wiem, jak chcecie, to piszcie, możemy zacząć jakąkolwiek postać, jakąkolwiek rasą, jakąkolwiek, e, klasą i tak dalej. Może nawet uda mi się kogoś zaciągnąć, jakiegoś kumpla, żeby ze mną pograł. E, tak więc widzimy się w następnych odcinkach już niedługo, trzymajcie się, hej!